Prawo od PiS, tylko ściana. No więc widzi pan, ja się cieszę, że y, moja chata z kraja, że ja mam ten bufor w postaci neokonfederacji.
Czyli zostanie zmiażdżony Sławomir Mentzen?
I ja z Jarosławem Kaczyńskim nie sąsiaduję.
A jakiego, jakiego zmiażdżą, to będzie pan następny.
A żebyśmy tylko takie problemy mieli.
E, Sławomir Mentzen powiększa swoje zdolności koalicyjne, czy nie?
Panie redaktorze, miałem, miałem okazję, z, miałem okazję zbyt blisko poznać młodszego kolegę, mhm.
Czy dają mu takie złudzenie więksi od niego, więksi wynikowo?
politycznie, rzecz jasna. I, i dlatego, i dlatego, no cóż, dlatego wiem, że problematyczne są jakiekolwiek jego zdolności koalicyjne. Problematyczna jest jego zdolność do prowadzenia jakiejkolwiek gry zespołowej. I to jest jego problem, nie mój obecnie.